Drodzy Państwo, Szkoła Podstawowa w Nowym Kamieniu.
Musimy tutaj przygotować, żeby, żeby ich było słychać.
Maszerują dziewczyny. Wykona dwie piosenki. Drodzy Państwo, Szkoła Podstawowa w Nowym Kamieniu wykona dwie piosenki, Mokro i na wakacje, a zespół przygotowała Katarzyna Sapińska. Brawa dla dziewczyn!
Na odwagę!
Będziecie to śpiewać? Chyba nie, nie? To się nie nadaje do śpiewania. Także słuchajcie, mała, mała, nie wiem, mamy problemy techniczne, ale myślę, że pan za chwilę będzie gotowy i nam puści odpowiedni, y, odpowiedni utwór. Lubisz śpiewać? Nie. Nie wie, czy lubi śpiewać. Stoi na scenie przed mikrofonem i nie wie, czy lubi śpiewać. A kiedy będziesz wiedzieć?
A sprzęt nam wariuje, proszę Państwa, w słońcu i dlatego, dlatego, dlatego dziewczyny miały do tańca węgierskiego śpiewać, ale za chwilę będą śpiewać do tego, do czego miały śpiewać.
Jutro będzie wiadomo. Jesteśmy już gotowi?
Napadał deszcz do szklanki, napadał w róg. W deszczówce moczą nogi, zmęczone cienie chudych psów. Z sufitu kapią krople, w dziurawy dzban. Zagapił się przez szybę, na mokrą panią mokry pan. W przemoczonej trawie drapie ślimak zły, ślimaku pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Nie pokażę rogów, bo nakapie mi na lewy róg i prawy. Nie, nie wyjdę z mojej trawy. Kałuże tyją strasznie, pękają w szwach, wyleją na chodniki i będzie powódź, że aż strach. W kaloszu masz dwie dziury i w płaszczu też. I będziesz siedział u mnie, aż Wyschną dachy, wyschnie deszcz. W przemoczonej trawie chrapie ślimak zły, ślimaku pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Nie pokażę rogów, bo nakapie mi na lewy róg i prawy. Nie, nie wyjdę z mojej trawy. Tak niezmiernie się dzieje, odkąd szkoła istnieje, po nauce przychodzą wakacje. A wakacje to przecież rzecz najlepsza na świecie, w nich zabawy, wycieczki, atrakcje. Na wakacje, na wakacje, góry, lasy, czyste wody. Na wakacje, na wakacje, świat zabawy i przygody. Zasłużyłeś, więc możesz ruszać choćby nad morze, albo szlakiem murlistym w góry, albo w strony nieznane, tajemnicą owiane, pełne czarów i cudów natury. Na wakacje, na wakacje, góry, lasy, czyste wody. Na wakacje, na wakacje, świat zabawy i przygody. Słońce z góry przygrzewa, wiatr wśród liści co śpiewa, no więc plecak na plecy i jazda. Poprzez ścieżki zawiłe, miejsca, w których nie byłeś, niech przygody prowadzi cię gwiazda. Na wakacje, na wakacje, w góry, lasy, czyste wody. Na wakacje, na wakacje, świat zabawy i przygody.
Brawa! Szkoła Podstawowa w Nowym Kamieniu. Brawa dla dziewczyn!
Która już najprawdopodobniej marzy o wakacjach, śpiewała piosenkę wakacyjną w niebieskich wakacyjnych koszulkach i apaszkach.
No zdecydowanie, na wakacjach, na wakacjach.